O, kogucik. Zobacz kogucika. O, kogucik. Kogucik.
Cześć.
A tu baranek. Zobacz, malutki czarny baranek, widzisz? Malutki? Zobacz, urodził się dopiero. I tu duży, długi baranek biały przed do mamusi. O. Chodź tu. Zobacz jaki indor, idź tam, zobacz jaki indor, no trzymaj się tu. O, indor, widzisz jaki indor? Nikosiu, jak robi indorek? Jak indyk robi, Nikodemku? Nikodemku? A kogucik gdzie jest? Gdzie jest kogucik?
Tu, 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 tu,
O. O. A indor gdzie jest?
tu, tu.
Jak indor robi? Gulu, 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 gulu.
Hej.
Chodź, bo tutaj...
1, 1, 1.
Wołaj, Nikodemku, indor. Indyku.
Widać.
Jak on robi? O, baranek robił. Jak baranek robił, synuś?
Cześć. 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 Cześć.
Cześć, powiedz, cześć.
1, 1,
Jak on robi? Gul, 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 gul. O, kaczuszki tam idą, zobacz.
1, 1.
Kto rowerem przyjechał?
Kosi.
Z kim przyjechałeś? A z kim ty przyjechałeś rowerem tu?
Ga,
Kosiu, z kim ty przyjechałeś tu rowerem?
ga, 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 ga.
Uwaga, uwaga. Kto to rowerem przyjechał?
Oj, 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 oj.
Oj, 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 kogut. O, jak baranek robi? Jak owieczka robi? B. Robi B? Jak robi, Nikosiu? A gdzie owieczka jest?
Tu, tu.
Owieczka gdzie jest, Nikodemku? A malutkie baranki? Malutkie baranki gdzie są? Idź do malutkich baranków, Niu. Zobacz, one w domku są swoim. Nikodemku, zobacz, one są w swoim domku, zobacz. Kosiu. O, popatrz. Gdzie są malutkie baranki?
Cześć.
Cześć, powiedz. Cześć, Indor.
Mleko piję.
Kto pije mleko? Baranek. Malutki, tak? A czym ty tu przyjechałeś? Rowerem? Chodź.
Witaj.
Czym ty tu przyjechałeś, synuś? Nikodemku, czym ty przyjechałeś tutaj? Rowerem? A gdzie twój rower stoi?
Tutaj.
Gdzie stoi? Nie ma rowera.
Jeju. Tam. Tutaj.
Co tam stoi?
Tam. Lelek.
Czyj rowerek? O! Jak on robił? Gul, gul, gul.
O, jeju.
A czyj to rowerek tam stoi?
Kosia.
Czyj? Czyj to rowerek tam stoi? Bo ja nie wiem.
To.
Tuk, tuk.